Witam Państwa w kolejnej lekcji darmowego kursu analizy technicznej dla początkujących i zaawansowanych. Moduł drugi. Efektywność rynkowa. Lekcja 12. Trzech farmerów z Dallas. Dwóch mężczyzn i kobieta. Nikt z nich nie ma pojęcia o giełdzie. Niektórzy moją bajkę znają, ale nawet jeżeli, to zachęcam do ponownego wysłuchania i do oglądania. Każdy ma 100 tysięcy dolarów i zaczyna inwestować w styczniu 1965 roku lub w styczniu 1982 roku. Tom to nasz pierwszy farmer. W 1965 roku postanawia zacząć inwestowanie w Dow Jones, kupując w maju i sprzedając akcje w listopadzie. To prosta strategia i mając stosowne narzędzie, łatwo to policzyć. Zaczynamy od 1965 roku, kupujemy akcje na pierwszej sesji w maju każdego roku i sprzedajemy akcje na pierwszej sesji listopadowej każdego roku. I tak co roku na zamknięciu sesji robi transakcje. W 2019 roku jest nawet zarobiony 1,42% i się cieszy. Niestety w zadanym okresie nic nie zarobił. Stracił 11% swojego kapitału. Twierdzi, że giełda jest bez sensu. Mówi, że inwestuje już ponad 50 lat i nic na Dow Jonesie nie zarobił. Z kolei Bob, ten miły starszy pan, będący sąsiadem tamtego i uważający go jednocześnie za kretyna, postanowił inwestować zupełnie odwrotnie do niego. A mianowicie, kiedy tamten sprzedaje w listopadzie, to ten kupuje, a kiedy tamten kupuje, to ten sprzedaje. Nasz miły starszy pan kupuje w listopadzie i sprzedaje w maju. I tak co roku. 77% udanych transakcji, zarobił ponad 3 miliony i jest zadowolony. Oczywiście zadajemy sobie pytanie, co by było, gdyby zastosował strategię kup i trzymaj. AmiBroker pozwala także na taki rodzaj testu. Z lewej strategia kup i trzymaj, a z prawej strategia Boba. Natomiast warto zadać sobie pytanie, co by było, gdyby Bob nie pokonał strategii kup i trzymaj. Czy inwestowanie sezonowe byłoby błędne w takiej sytuacji? Okazuje się, że nie. Zauważmy, że przez pół roku Bob mógłby trzymać pieniądze na lokacie w banku albo po prostu wpłacić je do funduszu inwestycyjnego, który inwestuje w obligacje. Czy zarobiłby więcej?
I w tym momencie pojawia się trzecia postać w naszej bajce. Mary także się nie zna na giełdzie, ale akurat kiedyś na spotkanie gospodyń wiejskich przyjechał makler w ramach projektu kół inwestycyjnych dla małych miast i wsi. Mary była na tym spotkaniu i w 1982 roku, nie mam wcześniejszych danych dla obligacji USA, aby zrobić ten test od lat 60. i postanowiła handlować dodatkowo obligacjami. Zatem zrobimy test od 1982 roku. Zaczynamy od Toma. Kupuje uparcie w maju i sprzedaje w listopadzie od 82 roku. Jest zadowolony, w końcu i on ma zyski. Zarobił 80 tysięcy dolarów i czuje się spełniony. Bob z kolei nadal kupuje w listopadzie i sprzedaje w maju. 86% transakcji udanych. Zarobił 1,6 miliona. Jest zadowolony. Niestety nie zauważa, że gdyby nie robił nic, to miałby więcej. Z lewej strategia kup i trzymaj, a z prawej wynik Toma. I w ten sposób dochodzimy do idei testowania anomalii kalendarzowych. Albowiem dodatkowo Mary kupowała w maju obligacje i sprzedawała je w listopadzie, aby kupić akcje. Zdecydowała się na 30-letnie obligacje USA. W listopadzie je sprzedawała i od razu kupowała akcje. Udało jej się osiągnąć 2,92% rocznej stopy zwrotu. 67% transakcji miała udanych. 1,0792 razy 1,0292 daje 1,1107, a więc ponad 11% rocznej stopy zwrotu. Oczywiście w bardzo dużym uproszczeniu. To jest bardzo uproszczone obliczenie, natomiast wystarczające, aby zorientować się w zagadnieniu. Korzystamy ze wzoru na wartość przyszłą przy kapitalizacji składanej. Mary zarobiła 4,7 miliona w relacji do kup i trzymaj 2,5 miliona. To jednak jeszcze nie koniec, bo warto się zastanowić, dlaczego USA jest takie bogate. Anna odziedziczyła spadek. Jej rodzina zaczęła inwestować w 1941 roku, zaraz potem jak wybuchła II wojna światowa. Jednak nie odziedziczyła 12 milionów. Jej rodzina inwestowała bardziej agresywnie, a mianowicie na dźwigni razy dwa. Na pół roku brali z banku kredyt i inwestowali z dźwignią razy dwa. Zauważmy, że 75% transakcji było udanych. Mieli 100 tysięcy i wzięli 100 tysięcy kredytu. I tak co roku. Pierwsze 12 lat było słabe i zaczynali wątpić w swoją strategię.
Wytrzymali trudny okres i Anna w 2019 roku odziedziczyła 618 milionów dolarów, ponad 75% transakcji udanych. Ostatnie 20 lat to tylko 3 lata stratne. Niestety bessa budowlana i krach dał stratę 60 milionów. Był to najgorszy okres od 1981 roku. Ostatnia taka sytuacja miała miejsce w 1969 roku oraz w 1973 roku. W kolejnej lekcji inwestowanie kontrariańskie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.